Cześć, nazywam się Natalia Tatarczuch i jestem z kadry szkoleniowej Kar-Group. Dzisiaj powiem Ci kilka słów na temat, dlaczego C V jest tak ważne. Przede wszystkim C V jest pierwszym kontaktem między Tobą i między pracodawcą. Dlatego warto zadbać o pewne cechy, o pewne elementy, dzięki którym masz szansę się wyróżnić i de facto być zaproszonym na rozmowę kwalifikacyjną. Co więc robić, a czego unikać? O tym już za chwilkę. Pierwszą bardzo ważną rzeczą jest skupienie się w C V na Twoich kwalifikacjach, na tym, co już osiągnąłeś, co potrafisz, jakie masz umiejętności, jakie są Twoje silne strony. Umiejętności miękkie, czyli zarządzanie swoimi emocjami, zarządzanie sobą w czasie, zarządzanie innymi osobami. To, czy jesteś kreatywny, to, czy jesteś aktywny, czy jesteś dynamiczny. Pomyśl o wszystkich swoich cechach, które Ty uważasz za ważne, ale też którzy inni, za którzy inni Cię chwalą. Bo to też jest ważna informacja. I zapisz wszystko w swoim C V. To w jaki sposób wykorzystywałeś te kwalifikacje, te umiejętności pracy, poprzedniej pracy, w poprzednich stażach, różnych być może szkoleniach. Kolejnym istotnym elementem jest używanie aktywnych czasowników, czyli zrobiłem, osiągnąłem, zarządzałem, brałem udział. To pokazuje Twoje wyniki, że coś już jest za Tobą, że czegoś dokonałeś, że nie masz zamiar coś zrobić, czy chciałbyś, ale niech Twoje wyniki mówią za Ciebie. Trzecim istotnym elementem jest personalizacja. Co to znaczy? Patrząc na firmę, w której chciałbyś pracować, zastanów się, co jest dla nich ważne, jakie oni mają wartości, czego też od Ciebie oczekują. I postaraj się skonstruować tak C V, aby one wpisywały się w ideę firmy, ich misję, ich wartości. Oczywiście zwróć uwagę, czy one są też kompatybilne z Twoimi. Bo jeżeli nie czujesz tej firmy, jeżeli masz wrażenie, to zgrzyta, nie ma sensu. Ty masz się tam czuć dobrze, ale też pracodawca musi widzieć Twoje zaangażowanie. Więc wybieraj sobie takie firmy, gdzie Wasze wartości, gdzie Wasze wizje się pokrywają. I tak konstruuj to C V, aby pracodawca widział, to jest osoba, która będzie na właściwym miejscu.
Sprawdź też, czy Twoje C V ma odpowiednią czcionkę. Niech to będzie jedna góra, dwie czcionki. Ale dzięki temu, że jest jedna, to C V jest przejrzyste. Wyróżnione nagłówki, czyli doświadczenie, umiejętności, wykształcenie. O tym sobie powiemy też w następnym wideo. Ale niech to, co najistotniejsze, będzie wyróżnione. Natomiast dzięki temu, że Ty zachowujesz jedną czcionkę, Twoje C V jest bardziej przejrzyste, łatwiej się je czyta przede wszystkim. Postaraj się, aby informacje były aktualne. Sprawdź numer telefonu, maila, który też powinien de facto brzmieć profesjonalnie i najczęściej składa się po prostu z imienia, z nazwiska, a nie ciągu jakichś przypadkowych cyfr, słów, bo to odbiera Ci profesjonalizm, więc sprawdź, czy wygląda to pozytywnie i zwróci odpowiednio dobrą uwagę ze strony rekrutera, ze strony pracodawcy. Zwróć uwagę, czy nie popełniłeś błędów, czy nie ma jakichś literówek. Fajną, fajnym pomysłem jest danie Twojego C V swoim kolegom, znajomym, aby po prostu przejrzeli. Zobaczyli, czy to, co widzą przed oczami, fajnie się je, że fajnie to wygląda, że może przede wszystkim przykuć uwagę. To zawsze będzie dodatkowa opinia, z której warto skorzystać. No dobra, powiedziałam Ci, na co warto zwrócić uwagę, ale czego unikać? Przede wszystkim, niech Twoje C V ma od jednej do maksymalnie dwóch stron. Im dłuższe C V, tym mniejsza chęć, aby je przeglądać, aby je czytać, bo łatwiej jest, jeżeli są pewne konkrety i tutaj staraj się pisać właśnie konkretami. Nie rozpisuj jakichś długich zdań. Niech to będzie po prostu kawa na ławę, dlatego że rekruterowi, pracodawcy łatwiej jest to przejrzeć. Tym bardziej, że ma masę innych C V do rozpatrzenia. Kolejna rzecz, negatywny język. Staraj się unikać jakichś zdań, przykładów, dlaczego odszedłeś z poprzedniej firmy, dlaczego zostałeś zwolniony. To nie jest potrzebne Twojemu pracodawcy, rekruterowi. Dla niego liczą się Twoje wyniki, Twoje osiągnięcia, co potrafisz wnieść do firmy, a nie zastanawianie się, dlaczego odszedłeś. Bardziej pozytywny język i, co ważne, unikanie też pewnych szczegółów, czyli czy jesteś kawalerem, rozwodnikiem, dziesięć zdań na temat Twoich zainteresowań. Okej, jedno, dwa zdanie, fajnie, bo to zawsze Ci pokażę z takiej innej troszeczkę strony niż zawodowej. Ale chodzi przede wszystkim o to, Jaki masz zawód pełnić, jakie masz mieć stanowisko, to tu masz się popisać, pochwalić, a nie jaki tutaj jesteś, co robisz w swoim życiu osobistym, gdzieś z boku. A więc niech to będzie tylko zwykły dodatek. Bardzo wiele możemy tutaj przedstawić różnych elementów, które warto wdrożyć, a których lepiej unikać. Myślę, że to są te najważniejsze. Możesz sobie jeszcze raz obejrzeć to wideo, możesz się zastanowić, co możesz rzeczywiście wdrożyć, co możesz rzeczywiście napisać w swoim C V. A jak je skonstruować? O tym już w następnym wideo.